Dzień dobry, witam moi drodzy na live z samego rana. Już nie chcę mówić, że o godzinie 8, bo jest grubo po 8, a to wszystko dlatego, że technicznie dzisiaj poszło troszeczkę nie tak, mówiąc bardzo delikatnie, ale zostawmy to na boku. Bardzo Was przepraszam za to opóźnienie. Postaram się bardzo sprawnie i bardzo szybko opowiedzieć o rzeczach, o których chciałem na dzisiejszym live'ie powiedzieć, a tak naprawdę ruszamy z nową ofensywą wrześniową, w której promować będziemy bazę produktów, którą można budować w aplikacji SCCOT. Będę mówił na dzisiejszym live'ie o darmowym dostępie do aplikacji i będę również mówił o koncie demonstracyjnym. Witam wszystkich widzów, witam Krzysztofa, który się przywitał. No właśnie, jest wtorek rano, zastanawialiśmy się, która godzina w obecnych czasach w ogóle jest dobra na streamowanie czegokolwiek. Myślę, że wszystkie godziny już są zajęte i są zagospodarowane przez wiele, wiele treści i wiele kontentów. Więc będziemy próbować w te wtorki póki co z rana, z dwa razy spróbujemy, później może przeniesiemy na jakąś inną godzinę, a jest o czym mówić, ponieważ to, co sobie wzięliśmy do serca i coś, co mamy wypisane na sztandarach, to cyfryzacja firm usługowych. My to nazwaliśmy cyfryzacja budowlanki, hydrauliki, elektryki, ale tak naprawdę klientów i użytkowników SCCOT-a mamy w wielu branżach. Ostatnio chociażby spojrzeć na ostatni komentarz w Google, który trafił do nas od użytkownika, który co robi? Uwaga, montuje filmy długometrażowe i różne reklamowe produkcje wideo i również korzysta z naszej aplikacji SCCOT. Dzisiejszego live'a dedykuję tak naprawdę dwóm rodzajom przedsiębiorców, przedsiębiorstw, a więc producentom oraz firmom usługowym i pokażę za moment, dlaczego to jest istotne dla jednej i dla drugiej grupy. Przejdziemy w takim razie może od razu do mojego ekranu i pokażę od tego, w jaki sposób dostać się do SCCOT-a na darmowe konto, przepraszam, na konto demonstracyjne, które uruchomiliśmy po to, aby ta pierwsza styczność z aplikacją była łatwiejsza, po to, żeby łatwiej było rozpocząć pracę w aplikacji. A więc przechodząc na naszą domenę scott.pl, pojawiła się tutaj w górnym menu możliwość wejścia do zakładki demo. Po wejściu pozostaje wypełnić formularz w którym po prostu podajemy adres mailowy, na który mamy wysłać hasło i login do programu. W tym momencie po wysłaniu tego formularza i zalogowaniu się do konta będziecie mieli dostęp dokładnie do tego konta, który ja w tej chwili wyświetlam, czyli to jest w pełni uzupełnione konto działające, w którym są zrobione gotowe oferty, jest ich tutaj kilka. Można do każdej z nich wejść, można dodać własne pozycje, można stworzyć zupełnie od początku własną ofertę, można przejrzeć i zapoznać się z bazą danych, o której dzisiaj będę mówił, o kartotekach materiału i sprzętu. Również zachęcam do wejścia w projekty i eksploracji tej części aplikacji, ponieważ SCCOT nie jest tylko i wyłącznie aplikacją do ofertowania, ale również aplikacją do zarządzania, a więc tak naprawdę prowadzenia spraw całej firmy. Istotne, czy też powód, dla którego wprowadziliśmy konto demo, jest takie, że mieliśmy sygnały od użytkowników, którzy logowali się po raz pierwszy do aplikacji i nie wiedzieli, od czego zacząć. Mimo to, że mamy tutaj wiele samouczków, gdzieś tam próbujemy poprzez support wspierać nowych użytkowników, jednak SCCOT jest na tyle profesjonalnym narzędziem, rozbudowanym, że nie wszyscy na początku, w pierwszym momencie styku z aplikacją byli w stanie zrozumieć czy poznać wszystkie jej potencjał i możliwości. A teraz na koncie demo, bez konieczności rejestracji własnego konta, można robić wszystko. Przede wszystkim bardzo zachęcam do tego, żeby generować sobie wydruki, żeby zobaczyć, jak gotowa oferta po wydrukowaniu w SCCOTie wygląda, w jaki sposób ta kompozycja, którą wykonamy, czy którą przygotujemy, wygląda w takiej wersji końcowej, czyli takiej, którą dostaje klient do ręki. Tutaj mam przykładową ofertę zrobioną na dwóch producentach i do niej wrócę za moment, kiedy będę omawiał bazę danych i myślę, że do tego tematu mogę powolutku przejść. Przełączę sobie na chwileczkę jeszcze prezentację i właśnie przejdziemy sobie do tego tematu właśnie, o którym powiedziałem przed momentem, czyli systemowa baza SCCOT z produktami producentów. Moi drodzy, dlaczego to jest tak istotne, dlaczego to jest ważne i dlaczego warto i dużo będziemy mówić o kartotekach produktowych. SCCOT jest narzędziem po prostu sprzedażowym, jest narzędziem do sprzedawania i jeżeli sprzedajesz w swojej firmie usługi i produkty, SCCOT będzie Ci w tym pomagał, będzie pomagał Ci tworzyć oferty, obsługiwać klienta, zapisywać wszystkie ustalenia z nim, będzie pomagał Tobie wyliczyć rentowność Twojej usługi. A jeżeli jesteś producentem, to SCCOT pomoże Ci zbliżyć się do klienta indywidualnego, ponieważ jeżeli jako producent będziesz miał w SCCOTcie zaczytane swoje produkty, będziesz prowadził swoje kartoteki w SCCOTcie, to użytkownicy, wykonawcy będą mogli z tych kartotek korzystać podczas ofertowania. I myślę, że takie szersze spojrzenie na aplikację jest tutaj zasadne, że nie jest to wyłącznie program do ofertowania, a jest to program do sprzedawania usług i do sprzedawania produktów. Pokażę teraz, jak wykorzystać kartoteki, tworząc ofertę i na czym polegają różnice między kartoteką własną a kartoteką systemową. Przełączę się z powrotem w takim razie na SCCOTa. <clears throat> Dobrze. Przejdziemy do funkcjonalności oferty. Stworzymy sobie jakąś przykładową ofertę i napiszę, że jest to oferta na live. Oferta live. Dzisiejszą datę. Klienta nie musimy zaczytywać. Tworzymy sobie pierwszą ofertę. Mamy tą ofertę już tutaj. Przeciągnę ją sobie na Kanban w opracowaniu. Wejdziemy do oferty. Mamy gotową ofertę, w której moglibyśmy teraz rozpisywać nasze czynności i nasze produkty. I pierwsza podstawowa taka forma robienia oferty, no to jest wpisywanie ręczne różnych czynności. Zrobimy sobie jakiś rozdział pierwszy, czyli grupa czynności. Weźmiemy sobie rozdział pierwszy. I teraz moglibyśmy tutaj już zacząć właśnie ofertować, wpisywać czynności. I można to robić ręcznie. Powiem to dla osób, które pierwszy raz widzą, czy też mają styczność pierwszy raz z naszą filozofią ofertowania, a więc umożliwiamy ofertowanie w sposób ręczny, tak jakbyśmy pisali to na kartce w Excelu, czy gdziekolwiek indziej, a więc możemy czynność wpisać, czynność pierwszą, możemy sobie wpisać ręcznie i aplikacja to jak najbardziej przyjmie. Możemy sobie teraz tą czynność rozwinąć i wycenić na przykład robociznę za 100 zł. Moglibyśmy również ręcznie wpisać materiał, który będzie mi potrzebny do wykonania tej czynności. Również mógłbym wpisać to ręcznie. Również zrobimy to za 100 zł.
Ok, i w ten oto sposób wyceniliśmy jakąś pozycję w sposób ręczny za 1100 zł. Jak to się stało? Aha, czyli robociznę nie wpisałem 100 zł, tylko 1000. Ok. Drugą metodą, w której właśnie przydatne i użyteczne są kartoteki, o których dzisiaj będziemy mówić, a więc drugą metodą jest wykorzystanie kartotek, które są zaczytane, bądź które możesz sam zaczytać do aplikacji. W tym celu, no i właśnie, po co to robić i dlaczego to jest tak ważne? Otóż po to, żeby za każdym razem nie wpisywać czegoś ręcznie, nie tracić czasu na ofertę, na wypisywanie elementów, które zazwyczaj w 80% trafiają do wszystkich klientów, do których ofertujesz. Można to zrobić raz, zakładając właśnie kartoteki w bazie i później ofertując możemy je wybierać z listy. I pierwszą taką listą są bazy własne, a więc ktoś, użytkownik, może według własnego pomysłu, według własnych potrzeb, według własnej branży utworzyć katalogi, w których może zamieścić poszczególne czynności. I zobaczcie, mam coś takiego tutaj jak katalog ogrzewanie podłogowe. Przygotowałem go sobie kiedyś. I mam coś takiego jak montaż szafki rozdzielacza. Wybieram sobie tą pozycję, dodaję ją do mojej oferty i ta pozycja została w całym takim komplecie dodana. A więc mam od razu wycenioną robociznę, mam od razu dodane materiały, które potrzebuję do tego, żeby tą szafkę rozdzielacza założyć, a więc mam tutaj szafkę na 12 obiegów oraz mam kołki rozporowe na 10 mm. Drugą pozycją spróbujmy, niech będzie to montaż już tego ogrzewania podłogowego. Niech to będzie montaż ogrzewania podłogowego na folii w kuchni. I wstawimy, że jest to 11 m2. I zobaczcie, program przeliczył, ile materiału będę potrzebował na te 11 m2, ponieważ wcześniej stworzyłem sobie taką wzorcową kartotekę, w której naniosłem normy zużycia folii, rury, taśmy, klipsów i wszystkiego, czego potrzebowałbym do wykonania właśnie tego ogrzewania podłogowego w kuchni. A więc to są tak zwane kartoteki systemowe i każdy użytkownik SCCOT-a może takie kartoteki tworzyć, tworząc właśnie najpierw foldery oraz później całe czynności. Czyli tworzymy sobie folder na naszym tutaj drzewku. Jeżeli stworzymy folder, na przykład, gdzie ja tu byłem, a ogrzewanie podłogowe jest tu, tutaj już później mamy czynności, poszczególne kartoteki. Wracając do naszej oferty, oferta na live.
Spróbujemy teraz dodać pozycję do oferty z wykorzystaniem tak zwanej kartoteki systemowej, a więc kartoteki, która jest stworzona przez nas przy współpracy z danym producentem. I to, o czym właśnie powiedziałem na samym początku, nasza jesienna ofensywa polegać będzie na tym, iż będziemy zachęcać producentów do tego, aby dodawali do SCCOT-a właśnie swoje produkty, po to, żeby klienci, ich klienci, ich instalatorzy, budowlańcy, elektrycy, bo tutaj mówimy szeroko o wielu branżach, nie musieli sami ręcznie tworzyć tych kartotek, a mogli dodawać je bezpośrednio za uprzejmością i zgodą producentów. Ja dla przykładu mam tutaj przygotowane kartotekę systemową. Przełączam się, zobaczcie tutaj w zakładce z bazy własnej na bazę SCCOT i pojawiają się tutaj w tym momencie foldery przygotowane przez nas. My jesteśmy w trakcie ich budowania, będą one teraz bardzo szybko rosły i mamy coś takiego jak kartoteki od producenta. Wybierzemy sobie. Ja dla przykładu wprowadziłem firmę Kan. Firma Kan jeszcze nie jest tutaj przez nas zaczytana w całości. Jest to tylko takie, nazwijmy to demo, w którym możemy to zobaczyć, jak to wygląda. A więc jeżeli bylibyśmy zwolennikami i miłośnikami tej marki i chcielibyśmy wykonać na przykład łazienkę na systemie, możemy dzięki kartotekom systemowym wyklikać całą łazienkę, całą jakąś czynność z wykorzystaniem właśnie tych produktów. A więc jeżeli zrobimy sobie wykonanie podejścia do wodomierza i dodam sobie taką pozycję, mam ją od razu wycenioną, zarówno jeżeli chodzi o robociznę oraz potrzebne materiały do wykonania podejścia do tego wodomierza. Jeśli chciałbym zrobić wykonanie podejścia do stelaża WC na 16 mm, wybieram, proszę bardzo, od razu mam również czynność, od razu również mam materiały. I na tym właśnie to polega, ten kierunek, w którym zmierzamy, żeby z jednej strony zautomatyzować jak najbardziej proces ofertowy, skrócić czas po stronie instalatora, fachowca, jakiegokolwiek innego branżystę, czas, w którym musi spędzić na tym, żeby dobrze i profesjonalnie zaofertować pracę, a z drugiej strony chcemy, żeby te oferty były bardzo precyzyjne, żeby od razu dawały pełen raport materiałowy, jakie ja później potrzebuję materiały albo ile te materiały powinny kosztować, żeby mógł tą pracę wykonać. Dodam, bo być może to może być może Was zainteresować, jakie ceny my tutaj stosujemy w kartotekach. Otóż, jeżeli chodzi o kartoteki materiałów, to stosujemy w bazie SCCOT ceny katalogowe, a więc to użytkownik sam musi wybrać swój, jak to się mówi, plan rabatowy, czy też swoją siatkę rabatową, w zależności od tego, jakie ma warunki w swojej hurtowni. A więc my tutaj nie ingerujemy w ceny rynkowe, tylko podajemy ceny katalogowe, co, jak mamy nadzieję, usprawni proces w ogóle ofertowania. Więc każda nasza kartoteka, zauważcie, przykładowo pokażę kartotekę, która, jestem na koncie demo, nie mogę jej tutaj z tego etapu edytować, więc nie pokażę Wam edycji, ale właśnie każdy z Was na swojej bazie własnej będzie mógł zedytować zarówno cenę katalogową zakupu oraz ofertową. My do bazy systemowej wczytujemy ceny katalogowe, a Wy później, czy użytkownicy podczas ofertowania i wybrania danej pozycji do oferty mogą sobie taką cenę jeszcze raz zedytować, mogą dodać własny rabat, mogą dodać własne tutaj preferencje, jeżeli chodzi o ceny. Tyle, jeżeli chodzi o wytłumaczenie, w jaki sposób działają kartoteki i jak należy na nie patrzeć. Mamy nadzieję, że jest to zrozumiałe. Zapraszam do tego, aby skorzystać z konta demo, zobaczyć, pobawić się tymi kartotekami, powstawiać kilka pozycji do ofert. I na pewno lawinowo będą przyrastały teraz te kartoteki, przynajmniej taką mamy nadzieję, że producenci będą tym tak zainteresowani, jak do tej pory deklarowali i na pewno z każdym producentem, z każdym nowym producentem będziemy właśnie tutaj zarówno w grupie SCCOT-a, na stronie SCCOT-a, jak i we wszystkich naszych kanałach dostępu informować, które produkty już są, którzy producenci stworzyli właśnie bazę danych. Będziemy też uczyć i pokazywać, jak można wykorzystywać dane produkty do budowania wartości oferty, tak żeby klient, otrzymując opracowanie do ręki, miał poczucie, że jego oferta jest zrobiona w sposób właśnie profesjonalny i zawiera wszystkie te elementy, które powinna zawierać dobra oferta. A naszym zdaniem dobra oferta to taka, która posiada wszystkie elementy, tak jak tutaj na tej przykładowej ofercie. Poczekajcie, postaram się to troszeczkę zmniejszyć.
Nie mogę, nie mogę, dobra. O, teraz mi się udało. A więc tak, mamy ofertę, która składa się z okładki, która składa się z takiej metryki oferty, gdzie mamy wszystkie informacje, jak dane klienta, jak dane firmy. Mamy wprowadzenie do oferty, dużo miejsca na wprowadzanie wszystkich informacji takich dotyczących oferty, jak gwarancja, jak informacje o użytych produktach, a więc takie też przestrzeń do tworzenia atutów oferty. Później mamy tak zwane szczegółowe informacje, takie istotne informacje nie dotyczące ceny, a bardziej dotyczące gwarancji, proponowanej formy rozliczenia, załączników do oferty. No a później już te działy, które są stricte działami kalkulacyjnymi, ale również połączonymi ze zdjęciami i opisami. Także to wszystko tworzy bardzo fajną kompozycję, która dla klienta jest taką wartościową dokumentacją, pozwalającą na zrozumienie tego, czego klient, czy też czego, przepraszam, czego wykonawca, czego może się spodziewać od wykonawcy, którego wybierze. Dobrze, ostatnią rzeczą, którą chciałbym zapowiedzieć i którą mam nadzieję będę mógł pokazać już na przyszłym live we wtorek, to wersja SCCOT-a Freemium, czyli zupełnie darmowy dostęp do aplikacji. Zrobiliśmy to z dwóch powodów. Z jednej strony chcemy, aby dostęp do właśnie kartotek, które będziemy zaczytywać od producentów, był jak najszerszy, a więc aby te kartoteki producenckie były dostępne za darmo dla wszystkich użytkowników, którzy ofertują, którzy właśnie sprawdzają, kalkulują ceny. Z drugiej strony wiemy, że małe firmy, w których ten problem cyfryzacji jest, tak idzie najwolniej, które nie do końca dostrzegają jeszcze tych wszystkich profitów związanych z automatyzacją firmy, w tych najmniejszych firmach dużym takim progiem czy oporem jest właśnie konieczność opłacania jakiegokolwiek narzędzia. Dlatego stworzyliśmy pakiet freemium, darmowe dojście do SCCOT-a, w którym jest możliwość ofertowania, jest możliwość zarządzania projektami, jest możliwość tworzenia już kartotek produktowych, jest możliwość zapisywania klientów własnych, a więc ten pierwszy krok, tak bardzo potrzebny w tych najmniejszych firmach, można spełnić naprawdę bez żadnych barier, bez tego właśnie takiego poczucia, że może jeszcze tego nie potrzebuję, albo może założę sobie tą czy inną aplikację, jak już będę trochę większy. My chcemy troszeczkę to odwrócić. Chcemy, by ta właśnie firma, która jeszcze czuje, że że może jeszcze nie jest na tym etapie, właśnie zaczęła od samego początku dobrze ofertować, dobrze obsługiwać swoich klientów, automatyzować te wszystkie procesy wewnętrzne. A więc o tym będę więcej rozmawiał o pakiecie free za tydzień we wtorek, bo będzie on już w tym momencie dostępny. A przy okazji tego pakietu free mam nadzieję, że pochwalimy się już pierwszymi wprowadzonymi kartotekami do systemu, do aplikacji SCCOT. Cóż, na tą chwilę bardzo Wam dziękuję. Przepraszam jeszcze raz za spóźnienie poranne oraz problemy techniczne z samego rana. Życzę Wam dobrego wtorku, dobrego tygodnia i do zobaczenia za tydzień.